Ojoj. Poszło w świat. Dobre, dobre. Oho, wracanie do starych czasów. Witam, witam, witam. Ta kamera jeszcze jest do poprawienia, tak mi się zdaje. Jeszcze krzywo stoi. Trzeba kupić nowy statyw, żeby postawić. Dobra. Dobra, dobra, dobra. I co jest? Jest dobrze. No jest dobrze.
Dobra, dobra, witam, witam. Trochę postreamujemy, no nie wiem, no. Coś tu trzeba, ja dawno nie byłem na tych stronach. Że to poustawiać. Jo, jeszcze overlay taki śmieszny zrobiłem. Może będzie spoko, nie? To się zobaczy. Streama dawno nie było, no to może teraz kwarantanna, więcej czasu. To zobaczymy, może coś pokminimy, nie? Wszystko się zobaczy. I ogólnie tu woda moja stoi. Nie wiem. Nie wiem, czy mikrofon jest nawet dobrze ustawiony, nawet nie zwróciłem uwagi. Konfigurator. Czas do odliczania. Łopanie. Siema Kamila, siema, siema. Dobra, dobra, dobra. Live będzie do... O. Będzie? Działa? Działa, luksus. Luksus, wam powiem. Ej, jak dawno się... Co tam jest dobrze, jest dobrze. Jest dobrze, tak o sobie siedziałem. Myślę, chodź odpali streama, bo dawno nie było. No to... Bo ja mówię, no to lecimy, nie? No i odpaliliśmy, nie? Więc witam wszystkich serdecznie, ci co są. Jeśli coś, to możecie coś napisać, żebym wiedział. Siema, siema. Siema, siema, siema. O, w ogóle nie ma nikogo z tych starszych jeszcze widzów. Na razie nie kojarzę nikogo. Więc jeśli ktoś będzie, to piszcie jak najbardziej. Coś pokminimy, nie wiem, pooceniamy, popromujemy. W zależności od osób. Jeśli będzie chciało no trochę osób ocenkę i promo, no to zrobimy promo i ocenkę, nie? Jak najbardziej. Ja jestem, no i elegancko, nie? Hejka, siema Paulina, oglądam od początku, no i kozak. No i kozak. Zobaczymy, może uda nam się coś zbudować, jakąś aktywność. Będę się może starał teraz częściej odpalać streamy, zobaczymy, nie? Zobaczymy, jak to będzie. No i będzie git, nie? Damy radę. O kurde. Ty to faktycznie ci najwytrwali zostali. No i kozak, nie? Propsy dla was. Że jeszcze nie zapomnieliście. <laughs> Bo to nigdy nic nie wiadomo, nie? Nigdy nic nie wiadomo. Zawsze się odsubskrybuje i co będzie wtedy? No i lipa, nie?
Ja nie wiem, czy mi w ogóle inne sceny jeszcze działają. Ekran, ty, no coś tam działa, nie? Coś tam działa, coś tam działa, nie? Ogólnie mam jeszcze tą starą scenę, ale mi się taka w stylu CDX-a podoba. No to nieźle. Ja nawet nie wiem, kto to jest, nie? No ale pozdro, pozdro. Jest dobrze, nie? Jest dobrze. Zaraz czekajcie, coś poogarniamy, nie? Coś pogarniamy, pooceniamy, popromujemy, zależy w zależności. W ogóle pokażę wam, jak se światła poustawiałem, czekajcie. Pokażę wam na tej kamerze. Tutaj wam postawię. Czekajcie, bo akurat nie wczytywanie mojego aparatu. O dobra. Aha, no witam pana Karola, witam serdecznie. Patrzcie tu. Tutaj tak. Tutaj mamy jedną lampę. Tutaj mamy drugą lampę, a tam stoi aparat, nawet go nie widać, tego prześwietla. O tam. No, widać go. Jedna lampa, druga lampa. No. Tu proszę bardzo. No. <laughs> Nie dam rady bardziej pokazać, bo mi kabla nie starczy. Nie starczy mi kabla, no ale mniejsza. Dobra, to możemy wyłączyć. To jest taka awaryjna, nie? Jak coś nie będzie nam szło po naszej myśli, to szybki offline i wiecie. Gdzie to jest 5? Nie wiem, jakaś pani. O. Co mam ci pokazać, jaka O ja cię wyłączyłem przecież monitor. Czekajcie. Jakaś pani się tu na Facebooku wyświetla, no co no. Niech się wyświetla, no. Po to on jest, nie? No. Dobra, szybko jeszcze dam info na grupce. I będziemy mogli... Oj, nie, nie, nie. Jakie to były grupy? O, dobra, wiem już. Już wiem wszystko. Już wiem wszystko, więc lecimy. Opublikuj. Trzeba zobaczymy w ogóle strzelcie łapkę, jeszcze ktoś, jeśli ktoś nie strzelił, to nam wyżej streama wypozycjonuje. Tak to działa właśnie. Tak to działa, także tutaj jeszcze wyślemy. Tutaj jeszcze wyślemy, no i git. Teraz zobaczymy, na którym miejscu jesteśmy na karcie. Nie na karcie, tylko po prostu na żywo. Czekajcie. Już tutaj ogarniamy. Na żywo. Ej, coś mi przeglądara nawet ścina, co jest? Jo, cię ile oceniania kanałów. Jo, dufia. Bafik ma? Ty nas nawet nie ma. Co ty gadasz? Co ty gadasz, że nas nawet nie ma tutaj.
Co jest? Ej, nie ma nas tu. Gdzie myśmy się podzieli? O, dobra. Damy radę, myśmy dopiero zaczęli, dopiero 9 minut. Więc na spokojnie. Na spokojnie, na spokojnie. Dobra, nieważne. Przechodzimy tutaj. Przechodzimy, przechodzimy. Ej, co jest? Ty, faktycznie. Czekajcie, czekajcie, czemu nie działa ten czat? A, już wiem, już wiem. Wszystko już wiem. Spokojnie, ja już tutaj naprawiam. Już czacik odpalamy, bo to bez czatu to nie będzie. Nie wiem, czy resetu streama nie będzie trzeba zrobić. <laughs> Czekajcie. I czemu czat się wyłączył? Co jest? Ty, bo ja sam nie wiem, co się stanęło. Ej, nie działa czat. Ścięło coś go. Dobra, zaczniemy od nowa.